Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj, moi drodzy, nagrywam pierwszy odcinek z gry Beat Star. Beat Star jest to, moi drodzy, nowa gra od Space Up, a Space Up jest to firma, która współpracuje z Supercellem. Więc jest to, można powiedzieć, tam w jakiejś części nowa gra Supercella, ale no nie do końca, więc zagramy sobie oczywiście w tą giereczkę. Ja już grałem, bo mam drugi poziom, mam trzeci poziom jakiejś alei gwiazdek, czy nie wiem, jak to mogę nazwać. I dzisiaj, moi drodzy, będziemy sobie przechodzić piosenkę Brawl Stars. Ona jest zaznaczona jako trudna. Mój rekord, jak widzicie, to jest 34 569 punktów. I spróbujemy to pobić. Tylko że ten rekord robiłem na telefonie, a aktualnie gram na iPadzie, żebyście mieli szerszy ekran i żeby wam było lepiej oglądać, więc nie wiem, jak mi pójdzie. Zobaczymy, ale tak czy siak, moi drodzy, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i niczego nie przegapić. Dobijamy 30 tysięcy subskrypcji i sprawdźmy sobie może na początku sklepik. Odbierzmy darmowe diamenty. Tam mamy jeszcze za reklamę, tego nie chcemy, tu też nic nie chcemy. No i gemów nie będę kupował. Jestem top 53% w Polsce, nie wiem, jak to można <laughs> nazwać, bo jestem w procentach zapisany, ale nieważne, tutaj widzimy, że pierwszy jest Vandal. Vandal to jest youtuber, ale to <laughs> chyba nie on. Ale no, ma 8 milionów punktów, a ja mam 654 tysiące, więc no jest różnica. Ale dobra, będziemy sobie grali tego Brawl Starsa, moi drodzy. Generalnie, jeżeli kojarzycie Piano Tiles, to jest to Piano Tiles, ale bardziej skomplikowane, więc zobaczycie. To są piosenki, które mam odblokowane. Aktualnie tylko dwie mam na 5 gwiazdek. Tak jak tutaj widzicie, resztę staram się robić na 4 gwiazdki. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam już 4 piosenki trudne. Najpierw zacznijmy sobie od Brawl Stars. I też nie wiem, jak za bardzo grać, bo muszę ten tablet trzymać, a tablet jest większy niż telefon. Ale dobra, nieważne, startujemy, widzowie. O kurde, to będzie ciężkie. To będzie ciężkie, widzowie. To już mogę powiedzieć, że to będzie na pewno ciężkie. To będzie bardzo ciężkie, bo ja muszę ten tablet trzymać. Chyba że go położę, ale to zobaczymy następnym razem. Tu są strzałki też. Te strzałki są bardziej skomplikowane, ponieważ później będą strzałki w dół i w bok. Znaczy nutka spoko z BS-a, ale skomplikowana jest ta piosenka. Zaraz zobaczycie. O kurde. Dobra, <laughs> to już było skomplikowane na iPadzie. I tu same greaty mi wchodzą, a na telefonie by mi perfekty właziły. Więc szkoda.
O, dobra, przeszedłem to. To są te strzałki, one są najgorsze. Dobra, przeszedłem. Nie wiem jak, nie wiem jak, nie wiem jak. Sorry, że mało gadam, ale to jest full skupienie. Przeszedłem to, wytyfy. O kurde. Nie! Nie! <laughs> Nie! Dlaczego? Dobra, nie, ja muszę inaczej. Ja to spróbuję, jak mi tablet leży na biurku. Bo trzymając to jest zbyt trudne. Trzymając to jest zbyt trudne. Dobra, robimy inaczej. Robimy tak, że mi tablet leży na biurku. Ja nie mogę, przeszedłem te najgorsze, czyli te swipe'y w dół i w lewą stronę. One są najgorsze, ponieważ jak klikacie, to wszystko wam leci do góry, a musicie dać strzałkę w dół. Ale dobra, próbujemy tak. Może mi lepiej pójdzie i będą perfekty siadać. Bo żeby mieć 5 gwiazdek, to chyba można tam się z 2 czy 3 razy tylko pomylić. Dobra, na razie git. To jest, początek jest w miarę easy. No i beka, powiedziałem to i miałem greata. Dobra, dobra. Tu, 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 tu. Dobra. 15k punktów. Jest ok, jest ok. No już idzie mi troszeczkę lepiej. Ale to i tak nie jest to, co na telefonie. Na telefonie idzie jeszcze lepiej. Więc no. Zobaczymy. Dobra. To przynajmniej jakoś idzie klikać. Nie wiem, czy na telefonie nie będę musiał nagrywać kolejnych odcinków, bo na tablecie jest naprawdę trudno. Dobra, przeszedłem to. Okej. Dobra, teraz jakoś przechodzę. Szczerze mówiąc, na tablecie wiecie, co jest prostsze? Strzałki w dół. Strzałki w dół. Dobra, już prawie bym się zagadał i nie przeszedł. Dobra. Okej. O kurde. O kurde. O kurde. Nie nadążam, nie nadążam już. Nie, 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 na tablecie tego nie zrobię. Na tablecie przejście Brawl Stars jest zbyt trudne, naprawdę. Ajajajajaj, 30 tysięcy. Kurczę pieczone, na tablecie jest fest ciężko, ale strzałki są prostsze. Strzałki w dół są prostsze na tablecie, byłem bardzo blisko od rekordu. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Próbujemy po raz trzeci. Myślę, że teraz będzie takie full skupienie, że prawie nic nie będę gadał, ale próbujemy. Nie, tu się nie nabiorę. Już dużo razy tak kliknąłem te karty i mi się reklama odpaliła i to mnie wkurza w tej grze. Ale dobra. Lecimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Szkoda, szkoda tego greata. Dobra. Na razie w miarę luźno. Dobra, ładnie, 10k. Okej, to ładnie poszło. Dobra, to też w miarę. Teraz będą strzałki. Dobra. Dobra, ostatni. Najgorsze. Nie, nie przejdę tego. Nie ma opcji, żebym to przeszedł na tablecie, serio. Nie ma opcji, żebym to przeszedł na tablecie. Nie ma opcji, żebym to przeszedł na tablecie, serio. Dobra, nie. Podłączam telefon. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie na telefonie, bo no nie ma opcji, żebym przeszedł Brawl Stars na tablecie, to jest niemożliwe. Podłączam telefon i zobaczymy, co się uda tutaj zdziałać.
75 years later.
Dobra widzowie, macie ekran tutaj z telefonu, jak widzicie są czarne paski po bokach, no bo wiadomo, ekran telefonu jest mniejszy. Ale dobra, moi drodzy, lecimy, zobaczymy, co się uda zdziałać. Let's go. Tutaj myślę, że może więcej perfektów siadać, chociaż no na razie to nie powiedziałbym. Muszę się przyzwyczaić, bo jak już siądą te perfekty, to już wtedy łatwo idzie. Dobra, tu już... Tu prościej, prościej mi idzie. Strzałek się boję jedynie. Nie no, perfekty to tu w ogóle nie siadają na tej nucie, co jest? Dobra, już nic nie mówiłem, siadło. No szkoda, szkoda tego. Tutaj idzie prościej mi to klikać. Dobra, przeszedłem strzałki.
Nie! Dlaczego ja to kliknąłem? Ja jestem tuchedem, widzowie. Nie, no nie, no nie, no. Powiedzcie mi, że mogę jeszcze raz zagrać. Ja to chcę przejść na odcinku. No ja to przeszedłem raz, no nawet dwa razy to przeszedłem. Dobra, czy ja mogę zagrać jeszcze raz? Bo tu jest tak, że jak macie skrzynki, to nie możecie grać. Okej, mogę, bo mi 50 punktów zostało, okej. To lecimy. Lecimy jeszcze raz. I teraz myślę, że no mam nadzieję, że siądzie rekord i to przejdę. Więc zobaczymy. Ale perfekty siadają. To się szanuje. Full skupienie normalnie. <laughs> Nie no, to jest proste akurat. Tutaj nie muszę się skupiać tak. Ale gadaniem czasami można sobie przeszkodzić. Tu będzie strzałka zaraz, no właśnie. To jest proste, mimo tego, że jest dużo tych guzików, to na telefonie jest łatwo. Teraz strzałki w bok i w dół. Teraz. Dobra. Ej, idzie mi to. Idą mi te strzałki, widzowie. Idą mi te strzałki. Jestem w szoku. Dobra, ostatni. O kurde. Ja nie pamiętałem, że to tak szybko leciało. Czemu ja tego nie przeszedłem? No ten Brawl Stars jest chory, nie. Ja może to przejdę za 15 odcinków. No nie, no nie, no takie full skupienie było i tak dobrze szło. Ten Brawl Stars jest trudny fest. 26, no chyba najlepszy wynik z dzisiaj, ale nie jestem pewien. Wiecie, co jest najgorsze? Że w tej grze, jeżeli macie full tych skrzynek tu na dole, nie da się grać. To jest tak wkurzające. Ja muszę czekać na przykład teraz, no 6 godzin, żeby nagrać jeden odcinek tak naprawdę, no bo jak jedna skrzynka mi się otworzy, no to ile zagram? 2-3 gierki i ona się już zapełnia. 2-3 gierki to odcinek by trwał chwilę. Ale tak się prezentują moje piosenki. Może w następnym odcinku będziemy przychodzić jakieś inne. I nie wiem, ale ten Brawl Stars jest fest trudny. W kolejnym odcinku może już będę miał z 40 tysięcy na besie, na pewno będę jeszcze próbował, ale no póki co tak to wygląda. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!